Zadanie z kulą bilardową. Mamy kulę bilardową, która porusza się prostopadle do bandy. Jej wektor prędkości będzie skierowany w prawo, zwrot wektora pędu też będzie w prawo. Oznaczyłam jako wektor pędu początkowego. I po odbiciu ta kula zachowała taką samą szybkość 1 metr na sekundę. Więc jeżeli zachowała taką samą szybkość, to wektor pędu też będzie miał taką samą długość, pęd będzie miał też taką samą wartość, ponieważ pęd to jest iloczyn masy i prędkości. I mamy podane właśnie, z jaką prędkością ta kula się poruszała przed uderzeniem w bandę i po odbiciu. Mamy podaną też wartość zmiany pędu kuli, że to jest 0,4 kg razy metr przez sekundę. I mamy obliczyć masę kuli. Więc tutaj, żeby policzyć masę kuli, to musimy sobie wyznaczyć wzór na tą wartość zmiany pędu. Tylko najpierw musimy zobaczyć, jak będzie wyglądał wektor zmiany pędu, ponieważ pęd jest wielkością wektorową i też możemy konstrukcyjnie wyznaczyć wektor zmiany pędu. Podobnie jak wyznaczaliśmy we wcześniejszych tematach, to były tematy początkowe, były takie zadania, że wyznaczaliśmy wektor zmiany prędkości. To tutaj jest to na takiej samej zasadzie. Jak wyznaczamy wektor zmiany pędu, to od wektora końcowego pędu odejmujemy wektor początkowy, ponieważ właśnie wektor zmiany pędu to jest wektor, to jest różnica wektora końcowego minus wektor początkowy. Pamiętamy o tym, że jak odejmujemy wektory, to nie ma czegoś takiego jak odejmowanie wektorów, tylko dodajemy wtedy wektor przeciwny do danego. Więc jak chcemy wyznaczyć konstrukcyjnie właśnie wektor zmiany pędu, to od wektora końcowego, czyli od tego czarnego wektora, odejmujemy wektor ten czerwony. Z tym, że nie odejmuje się wektorów, więc jak chcemy odjąć, to musimy dodać wektor przeciwny do tego czerwonego, bo nie robi się czegoś takiego jak odejmowanie konstrukcyjne wektorów, tylko jeżeli chcemy odjąć wektor, to dodajemy po prostu wektor przeciwny. Jest to równoznaczne odjęciu, więc odejmujemy te wektory, czyli od wektora czarnego odejmujemy ten czerwony, czyli dodajemy wektor do tego czerwonego przeciwny. Wektor przeciwny to będzie taki sam, identyczny, tylko będzie miał zwrot przeciwny, więc do tego czarnego dodajemy taki wektor, tak, przeciwny do tego wektora P0. I teraz wiemy, że suma tych dwóch wektorów to będzie po prostu, to będą te dwa wektory razem.
Czyli tak będzie wyglądał wektor zmiany pędu. I my mamy w zadaniu podaną jego wartość, więc możemy sobie wyznaczyć wzór na wartość tego wektora, no bo widzimy, że jak mamy, że jeżeli ileś by był równy, mielibyśmy wartość pędu początkowego, ile by on wynosił, no to 2 razy ta wartość pędu to będzie ten wektor zmiany pędu. Czyli on będzie miał wartość 2 razy długość tego pojedynczego wektora któregoś z tych, tak? Jeden bądź drugi, więc możemy tak zapisać wzorem wartość zmiany pędu. Że to będą po prostu takie dwa wektory, jeżeli jeden będzie miał długość P. No i teraz rozpisujemy sobie ten pęd na wzór na pęd, że to jest po prostu m razy v. No i z tego wzoru wyznaczamy masę, czyli dzielimy obustronnie przez 2v. No i mamy wzór końcowy na tą masę i wystarczy tylko podstawić to, co mamy, bo wszystko mamy w danych w zadaniu. Mamy zmianę pędu 0,4, 2 razy prędkość początkowa to będzie 2 metry na sekundę. No jak podzielimy, wyjdzie nam, że masa tej kuli wynosiła 0,2 kg.